Dzień dobry bardzo. Czwartek, godziny poranne. Ja lecę na event firmy Love Beauty and Planet. Oczywiście jestem spóźniona, ale spoko. Do piętnastu minut powolno, podobno wolno. Zatem nie powinno być tragedii. Idziecie ze mną.
Pozwólcie, że opowiem Wam o evencie marki Love Beauty and Planet. Na samym wstępie mieliśmy okazję wysłuchać kilku zwięzłych i przyjemnych informacji o polityce firmy, o modzie takiej, wiecie, obowiązującej mm, na dbanie o planetę, o planety, o planetę, nie tylko przez jednostki, ale również przez firmy, wiecie, o takim mm, braniu na barki odpowiedzialności za to, w jakim świecie żyjemy. Wysłuchaliśmy też urzekających przedstawicielek firmy Givaudan, opowiadających o sposobie pozyskiwania zapachów do ich perfum, które znajdują się również w produktach, kosmetykach Love Beauty and Planet. Następnie zaczęła się część warsztatowa, gdzie każda z nas otrzymała spersonalizowaną ekotorbę, która ma zachęcić nas do tego, aby troszeczkę mniej mm, plastiku produkować. Wiecie, że ja mam z tym ogromny problem. No i powiedzcie, czy mój Wiedźmin i jednorożce nie wyglądali uroczo? Wyglądali. I nikt mi nie powie, że nie.
Ja już po. Wracam do domku z mega fajną torbą. Zaraz ją wam pokażę, przynajmniej postaram się. Du, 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 du. Wiedźmin i jednorożce. Czy może być lepsze połączenie? Nie może być. A kosmetyki pójdą do wspólnych testów z mamą. Zatem dwa rodzaje skóry, dwa różne problemy. Zobaczymy, jak będą się sprawdzać. Troszkę więcej o nich poopowiadamy niebawem. A teraz zobaczymy reakcję mamy na torbę. Dzień dobry, mamo.
Dzień dobry.
Gdzie grzebiesz?
No, grzebię, bo mi się torba podoba.
E, obiecałam na live'ie na Instagramie więcej pani mamy. Pani mama będzie.
A, to tak, te, te. Najpierw. Super.
Torba.
Druga strona torby jest ładniejsza.
Nie.
Tak.
Aha.
Słuchajcie.
Słuchajcie, małe dziecko. To jest bajka czy gra?
Wiedźmin książka.
Książka, ale to, to, to chyba i gra, gra. Nos. Małe dziecko bawi się. Czym?
Mamo, oddaj mi moją torbę!
Ale torba jest super.
Tak, yy, przy okazji eventu firmy Love, Beauty and Planet dostaliśmy przecudne torby personalizowane przez przesympatyczną...
Ale jakie to tu ciężkie, muszę się położyć troszkę.
No ciężkie. <laughs>
To będzie tak lepiej.
Ja mam torbę z Wiedźmin i jednorożce. Zatem super. Już pokazujemy Wam zawartość. Nie będę ukrywała, że mama nie wie, co tam jest, bo pierwsze co zrobiła, to, to zamiast zapytać córciu, jak było, jak Ci się podobało, to dawaj fanty.
Nie wie. A co tam? Ro- wróciła, to niech daje.
<laughs>
Ale zaczniemy, bo chce mi się herbatki. Dostałyśmy... Co tu pisze, bo nie mam okulki. O.
Pukka.
Zobaczymy, co tam jest. Jest herbata prawdopodobnie, ale zobaczymy, co to jest.
Tak mi się wydaje. Mama będzie testerem. Co więcej, mama już testowała zawartość torby i o swoich...
O, za, ale poczekaj, patrz kolejno.
Dobra, czekaj, czekaj. <laughs> Nie krzycz na mnie. O swoich wrażeniach oczywiście opowiem.
Słuchajcie.
Dostałaś ile? Trzy herbatki różnego rodzaju.
Czy możesz poczytać? Nie, najpierw pokażemy. Takie, nie piłyśmy.
A jak pachną? Czujesz ty to? Czy to ty tak pachniesz?
Nie, herbatki.
Herbatki.
Herbatki. Pojedynczo powąchamy. Yy,
Yy, trawa cytrynowa i imbir.
następna.
Chamomile? <laughs> Nie wiem, co to jest.
No, ale...
Yy, wanilia i manuka. Yy, miód z manuki. Nie wiem, czym jest to pierwsza na nazwa.
A to?
Yy, dzikie jabłko i cynamon.
To tak. Ta jest na sierpień.
Mm.
Ta na luty. A tam to nie mam pojęcia, kiedy wypijemy, bo nie wiem, co to jest.
Za chwilę. <laughs>
No dobrze, teraz pokażę coś z fantami.
Otwieraj torbę z fantami.
Zaraz.
Jak dziecko na, na, na Boże Narodzenie.
Zaraz.
A tu mamy ulotkę.
Ulotkę mamy. I słuchajcie.
Wyrzuciła, poczekaj, wyrzuciłaś ulotkę od herbaty.
No ale...
Tutaj mamy całe, słuchajcie, asortyment o herbatce.
Aha, a no widzisz.
Moc natury zamknięta w filiżance. To też jest bardzo naturalna marka.
W Polsce produkty Pukka Herbs dostępne są głównie w sklepach ze zdrową żywnością, aptekach i sklepach internetowych. Zatem źródło cudowności z ziół w filiżance. I tutaj mamy ulotkę już od um, Love Beauty and Planet.
Teraz tak. No nie ma żadnego. O, od razu pokażę. Ja bym chciała to wypróbować do tych kolor włosów. Powiem dlaczego. Bo ja już myłam. Które my mamy?
My mamy to, które jest dla nas absolutnie nie, nieodpowiednie do naszych potrzeb.
To.
Tak naprawdę, bo to jest do włosów cienkich i pozbawionych objętości, a obie nie mamy włosów cienkich i mamy ich milion. Zatem...
No, ale zatem odżywka.
E...
Tu jest odżywka do włosów. Zaraz ją pokażemy. Jest bardzo wydajna. I szampon.
Ale to zaraz będziemy gadać o wszystkim. Natomiast jako e, linia, w sensie jej przeznaczenie, akurat tej niebieskiej linii jest nie, nie, nieadekwatne do naszych potrzeb.
Aha.
Ja powinnam mieć serię rozmarynową, a mama faktycznie tą różową.
Ale zdobędziemy. I jak w ogóle dalej działa, to powiemy, bo na razie to tak wstępnie pewnie.
E, a gdzie zdobędziemy? Zdobędziemy w Rossmannie. Linia będzie dostępna w drogeriach. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo dorzuconą.
O, jest ciekawe, czy ktoś zgadnie, co tu może być. Może tak bliżej pokażę. No i co? Nie będziemy... Otworzymy pewnie.
Otworzymy.
Otworzymy. Bo my żeśmy nie zgadły.
No.
No i co tu jest? Świeczuszka.
Ale jak pachnie.
Ale powąchajcie, jak to pachnie. Ja to bym sobie tu krem, temu drzemika położyła i zjadła.
<laughs> Może nie lepiej. Daj powąchać.
No ale czy to nie budyniem takim?
O, pachnie. Nie, nie wiem czy miodem dla mnie.
No w każdym bądź razie można to zjeść.
Można.
Szkoda spalić.
Obawiam się, że moja insulina od wąchania tego poszłaby w górę.
Tak?
No. Słodkich zapachów nie bardzo mogę.
Ale to nie jest słodki on.
Jest. Jest taki słodko-ciastkowy.
Aha, no dobra. Teraz pokażemy to, co ja użyłam. Właśnie mam czyste włosy. Szampon też jest bardzo wydajny, bym powiedziała. To jest szampon, prawda?
Tak.
Natomiast no ja nie mam kłopotów z tymi szamponami, więc dla mnie jest każdy szampon dobry.
Mamo, kradniesz mi show. <laughs> Ale się rozgadała dzisiaj Wastyja.
Zaraz poczekaj, skończę.
Ja chciałam coś tylko dodać. Przepraszam.
To, tak jak inne, yy, co to jest?
Przepraszam, mamo. Odżywka.
Odżywka. Jak inne muszę takiego kleksa dużego zrobić.
<laughs>
A Kleksa, a z odżywki na dłoń.
Mamo!
Przecież ja tu nie, tak mi nie leci.
Dobra, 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 już.
A tu taka, takiego kleksika półcentymetrowego i na moje włosy spokojnie starczyło.
Dobrze, to poczekaj, zatrzymajmy się przy tych produktach. Ja chciałam tylko powiedzieć, że one są w stu procentach wegańskie, e, przyjazne planecie. Co więcej, opakowania również są, są zrobione z plastiku z, odzyskanego z recyklingu. Czyli same dobrocie, zgodnie z polityką i e, myślą przewodnią firmy. No.
Już milczę. Mówisz dalej ty, ale ja już nie mam co, bo ja nic więcej nie używałam, tylko to.
Nie, no gadaj dalej. No to wyjmuj po prostu dalej.
Dobra. Wylosujemy.
To jest body lotion, czyli taki y, balsam do ciała. Musisz przekręcić najpierw.
Wiem.
Nie, nie tędy przekręcasz. Y, sam, samą końcóweczkę.
Wiem.
No.
Ale
Trochę techniki blondynki się gubią. Wiecie, my mamy już swój wiek.
to trzeba.
Ja mam trzydzieści trzy lata. Mama ma trzydzieści cztery lata. <laughs> Więc ty potrzym-, nie, potrzymaj.
Dobrze, później będziemy.
Możesz pogadać w tym czasie.
Czekam na, na chociaż na powąchanie. No mówię, no wcale nie jest to takie...
Czekaj, ale tutaj na pewno jest informacja.
To się powinno, no nie we wszystkich, troszkę do góry, przekręcić i do góry, o tak.
No a...
Ale a to tu nie działa.
Trochę bardziej. Y, ale, ale, ale o co tu chodzi? Czekaj. Teoretycznie w tą stronę.
No właśnie. I co?
I nie działa!
Odkręć całość, tak.
Dobra.
Niech mają nas za ciemajdy, które nie umiemy otworzyć.
Dobra, to ja trzymam. No nie umiemy otworzyć, przykro nam, ale się nauczymy.
Ale zaraz się nauczymy. No. Słuchajcie. Nie wiem, czym to pachnie.
Daj no. Nie wiem, ale ładnie. Mi się podoba. Dobra, starczy ci.
Czekaj, zakręcimy i zaraz zobaczymy. Zaraz powiemy, jak gładkie to jest. Ojej.
Fajne?
To jutro, żeby panowie nam... Ale naprawdę mało pachnie, ale...
Przyjemnie. Tak bardzo delikatny zapach, więc...
Ale jest tak... Ale mam rączkę jak nie mam... Weź.
No, fajne.
No, prawda?
Tato, jutro są, jest Dzień Kobiet.
Usmaruję ci rączkę, żebyś...
To ja też ci usmaruję no, rączkę do całowania.
Dobra, tam z chłopami tam.
<laughs> Mamo, nie mów tego głośno.
A dlaczego?
Dobrze, bo my nie jesteśmy feministkami tak w stu procentach. I to jest suchy szampon, więc ja mogę to wypróbować od razu, tylko trzymaj...
Na ciebie?
Nie. Tak bardziej o te, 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 te.
To ustaw, a ja będę trzymała.
A ty trzymaj.
No.
Haha. Wiecie, że ja suchy, suchych szamponów nagminnie używam.
A ja nie lubię, nienawidzę. Hmm. Wcale.
Nie, nie pachnie mocno.
No to dobrze, po co takie perfumy są, żeby popachnieć, a nie...
Tak, wiem, ale niektóre aż duszą.
No właśnie. No miałaś takie jedno, że Krzyśka chciałaś udusić.
Mm. Zostawiamy na minutę. I... Ale to ładnie pachnie.
Ale delikatnie, ładnie, nie takie...
Delikatnie tak. I trzeba będzie wyczesać. Tu, tu, tu. Nie mam grzebienia przy sobie.
No już, słuchajcie, już nic nie dali.
No dobrze, starczy ci, nie bądź bazera.
No dobrze.
Ale fajne są te włosy po tym. Uniosły się trochę?
Pokaż. No na pewno.
Lepiej wyglądają? Rano niby głowę myłam, ale
Tak, to trzeba, wiesz, żeby dobrze, dlatego mówię, to musimy za parę dni.
trochę mocno przetłuścić. Wieczorem powinnam. No dobrze, yy, czyli co? Póki co pierwsze testy u ciebie przebiegły bardzo pomyślnie.
Bardzo dobrze. Weź, nie dasz rady. Tom, a tom.
No jest różnica. Tylko teraz pytanie, czy różnica...
No. Zaczynaj, bo nie wiem.
Zaczynaj, zaczynaj, zaczynaj. Ja później zaczynam, a on nie kończy. Dobra, słuchajcie, dosyć tych dygresji. Yy, zabrakło nam miejsca pamięci na karcie. <laughs> No tak, ale podsumowując, mama jest zadowolona?
Tak.
Mama podskubnie moje kosmetyki.
Tak.
<laughs>
Zasunę jej to.
Body lotion.
Tak.
E, dlatego, że rączki miłe.
Tak. Tak, nie mam takiej ściągniętej tej starej skórki.
Ja ci dam, wiesz co? Stary, stary. Stary to mogą być, wiesz co? Majtki. Dobrze, ale wracając, yy, słuchaj, do, do testów, do, do dłoni dam ci jeszcze inny krem, żebyś sobie przetestowała, a to bardziej do ciała używaj, dobra?
Dobra.
Yy, I wytestuję sobie fajny krem, który ma naprawdę dużo fajnych, aktywnych składników, ale to o tym na innym filmie. Ogólnie z pierwszych testów zadowolona.
Tak.
Ja z suchego szamponu też ładnie unosi włosy, nie pozostawia tego takiego siwego koloru na, na no, no tego pyłku takiego, wiecie, który jest po, po szamponie.
Na, nalot? Nie, to nie jest nalot, to jest...
E, ładnie pachnie, niezbyt intensywnie, nie dusi mamy.
No nie. To w ogóle wszystkie kosmetyki tak są delikatne.
Mają wyważony stopień zapachu, więc dla osób alergicznych i takich wrażliwych na, na mocny zapach jest jak najbardziej spoko.
No, dokładnie.
To co, kończymy?
Kończymy i odezwiemy się, no bo to trzeba popróbować troszkę, no.
Potestujemy trochę dłużej. I kupimy przede wszystkim te serie, które są nam e, dedykowane.
Tak. Yy,
Ja rozmarynową, a mama z róży.
dokładnie.
Bo jestem ciekawa jak szampon. Yy, tak, yy, do farbowanych czy nie będzie zmywał jak te pozostałe, no dokładnie.
Ten do farbowanych. Większość. No.
Natychmiast zmywają.
No to prawda, ale my dosyć mocnych szamponów używamy, więc to może być faktycznie problem nie z farbą jako taką, tylko z szamponem, który mamy do, do użytku.
Tylko szamponem.
E, Okej. Produkty będą lub są już dostępne w Rossmannie, więc my spoko sobie tą serię po prostu fizycznie kupimy.
Tak. I też damy znać, jakie są.
Damy znać. No, życzymy Wam miłego dnia w komentarzu.
A jak wy kupicie, dawajcie nam znać, czy się sprawdza.
Czy, czy Wam się sprawdziło? No. <clears throat> Przepraszam, to dla nas też jest wskazówka, czy nasze polecenia są dla Was odpowiednie.
Od nowo, ale to też nie jest tak, do jednej, dla jednej osoby może być odpowiednia, a dla drugiej nie.
Dobra, to do pogadanka w komentarzach.
To trzeba...
Dajcie znać, czy lubicie kosmetyki wegańskie, czy nie ma dla Was znaczenia, jaki jest skład kosmetyków, aby ładnie pachniały i dobrze się pieniły, jeżeli chodzi o kolorówkę. O kosmetyki do kąpieli, nie kolorówkę. Tak?
Tak.
Do zobaczenia! Pa!
Pa.